Mhm, kolejny dzień w szkole, kolejny... O, e? Zaraz, co jest? <gasps> Luferek! Ale ja nie... O, ja nie mogę głośno o tym mówić. Spiderman! Spider... No, no, nie ma go, kurde. Co on tam robi na tym dachu? Eee, czekajcie, wiem, wiem co. Dobra, e, ogółem to, e, ogółem cześć wam wszystkim z tej strony ja Przemek i Lufer wylądował na dachu, ale wiecie o tym, że nie mogę głośno o tym mówić, że Luferek to Spiderman, więc no, e, dobra, musimy jakoś się tam dostać, tylko jak? E, mam nożyczki, wiem jak. Okej, dobra, szybko trzeba ściąć trochę liści. O, teraz szybko tu do góry, o, okej, teraz tu, o, dobra, tu, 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 okej. I gdzie ten... <gasps> Czekaj, Luferek, co on tam robi zaraz? Czy on tam zostawił plecak? Przebrał się. Zaraz, co on robi? E? On tak wchodzi... On tak codziennie wchodzi do szkoły? Ale on tam... To jest okazja! To jest okazja, moi drodzy! Będę mógł się... Będę mógł się stać bohaterem! Przebiorę się za Spidermana. Tylko jak ja się tam dostanę? Wiem. Zetnę liście z tego drzewa. Nikt się nie strzeli, że coś jest nie tak z tym drzewem. Chyba. Dobra, szybko jak najwięcej liści. O. Dobra, chyba tyle to starczy. O, trochę ściąłem tego. Mam nadzieję, że nikt się nie szczai, że tu jest nagle ogołocone drzewo. Dobra. Nie, dobra. Muszę jak najszybciej iść. Muszę jak na... <gasps> Tędy się dostanę najszybciej. Dobra. I teraz tylko hop, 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 hop.
Przemek, co ty robisz?
E, e, co, e, e, nic.
Co tu się... Co się stało, Przemek? Ty chcesz...
Nie, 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 ja tylko po jedną, ja idę, ja idę po jedną rzecz.
Ej, no wracaj na dół. Jaką rzecz?
E, zaraz się dowiesz.
Czemu? A mogę tam iść z tobą?
Nie. Idę tam sam.
No, aha.
Zaraz przyjdę.
No dobra, to ja poczekam.
Okej, zaraz się, o, tu jest, tu jest ten plecak. Dobra. Czy... <gasps> Tu jest strój Spidermana. <gasps> Biorę go do siebie, biorę go do siebie.
Przemek, kiedy będziesz?
A już chwila, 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 chwila.
Dobra, dobra.
Czekajcie, położę tu swojego, tu mam jakieś jabłko. Dobra. I... O, dobra. E, a, no idę już, no.
Przemek, no.
Dobra, muszę, mam nadzieję, że te nożyczki wytrzymają, dobra. O, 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 o.
Uważaj na siebie.
Dobra, e, jestem, e, e, a ty, M J, co tak wcześnie z rana?
No i co tam było?
To tak wcześniej, no żeby być szybciej do biblioteki jeszcze sobie pójdę.
A, e, no tam było...
A co ty w ogóle robiłeś?
E, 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 nic.
A czemu tu jest drzewo ogołocone?
E,
Co się stało? Przemek?
co?
To ty? Bo ty już tam wracałeś stąd, stąd se tak szedłeś. Ja cię już widziałam i nagle zacząłeś jakiś słupek robić do góry.
A, to, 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 to nie moja wina, to drzewo tak było. On ma na imię Stasiu.
Naprawdę?
Tak.
A czemu tak się stało? Jedno drzewko.
Huh, e, wiesz, wiesz co, ja ci powiem później po lekcji, okej?
Jejku. No. Teraz! No proszę, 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 proszę.
Nie, później ci powiem.
Proszę, Przemek. A czemu tu jest drzewo?
Nie.
Czemu tu...
Eee, już się zostawiła.
Może ja od... Ja może odsadzę, żeby...
Dobra, chodź, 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 bo lekcja się zaczyna, no.
Ej, poczekaj! No weź, ale powiedz mi teraz, proszę.
Nie, później ci powiem. Dobra, nie mogę się doczekać, żeby to założyć. Nie mogę się doczekać.
To się nie możesz doczekać.
Nie, niczego.
Przemek. Kiedy w końcu mi powiesz?
Później.
No teraz!
Nie, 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 nie.
No proszę.
Nie mogę ci dać tej matmy. Co? O niczym, Daphne, o niczym.
E, proszę nie gadać.
Ale my nie gadamy.
Ale mm, ja dyskutuję.
Zaraz uwagę wpiszę.
No.
E, nie, bo, bo M J mnie się pyta, czy ten, e, e, czy e, dajmy, dam jej spisać matmę.
Nieprawda.
Daj, dasz mi też?
Na lekcję muzyki?
Nie, bo nie mogę, bo, bo mam źle.
Ty zawsze masz dobrze.
Masz zawsze dobrze.
Proszę o ciszę.
No.
Chill.
Dobrze, napisaliście lekcję temat?
Ale jest...
E, może.
Tak, tak, tak.
Tak, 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 tak.
Tak, tak, tak.
Potem ci powiem, no.
Ona chyba się nie obczaiła, że jest koniec lekcji.
E, to jest muzyka.
No.
No tak.
O, dzwonek, dzwonek, e, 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 tak. A, dobra. E, do
Dobra,
Proszę się nauczyć
widzenia.
dobra, dobra.
piosenki na stronie dziewięć.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Przemek, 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 Przemek.
Do widzenia.
O co chodzi?
Miłego dnia.
O co
O.
Ej, ty dasz tą matmę, Przemek?
chodzi?
To nie dam ci spisać żadnej matmy.
No ale Margin dasz?
Dobra, Dev, ci, cicho, bo ja idę sama z Przemkiem. Znaczy ten, papa.
A czekaj, czekaj.
O, rendezvous.
Nie randewu. Żadne randewu.
Żadne randewu.
Miłość rośnie.
Czekaj, czekajcie, ja muszę, ja muszę, ja muszę coś sprawdzić, ja muszę coś sprawdzić.
Co musisz sprawdzić?
Czy, ja muszę coś sprawdzić, czy Diduś jeszcze żyje.
Co?
I tam jest Diduś i jest cały.
Ej, co tutaj schowa? <gasps> To stara roślinka.
No tak schowałem tam lufer, czy tam schował.
A gdzie ona wcześniej była? Chyba nie w miejscu. Ona gdzieś indziej była.
Nie no, ona była tam na dole.
A to jest jakaś druga?
Co? Nie, nie, to jest ta sama. Bo, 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 nie, nie, bo nie wiem, czy wiesz, ale był facet, który ściął to wszystko, bo ta stara żaba to, no właśnie, no.
To jest ta sama? Ona nie była tutaj? Naprawdę? Co za żropucha, żabucha. No nie wytrzymam z nią. Dobra, pokazuj mi to, co tam znalazłeś. Ja nie wiem, po co ty tam byłeś.
O, no dobra, ale chodź gdzieś indziej, chodź gdzieś indziej, chodź na stołówkę.
No proszę. Dobra, dobra, dobra.
Bo tu ja nie mogę, albo, nie, znasz jakieś inne miejsce, gdzie możemy w spokoju pogadać?
Dobra. Eee, sala od W F u? Nie.
Nie.
Szatnia.
Nie.
No to... Eee, p, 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 pam, prum, pam, pam. Ej, chodźmy do toalety damskiej, tam na pewno uda się pogadać, tylko...
Nie, bo ostatnio jak tam chodziłem, to dziewczyny jakiś klub tam zrobiły.
No weź, no proszę, Przemek, dobra, idziemy.
No dobra.
Nie obchodzi mnie twoje zdanie.
No Jezu, no. Bo...
Zapraszam.
Uuu, Przemek!
Zapraszam. Zapraszam.
Co tu robi chłopak?
Nic, możecie stąd iść na chwilę, bo mamy taką sprawę do obgadania ważną. I zobaczcie, tutaj są takie fajne pączki.
E, Co robi
Nic, zobaczcie, tutaj są takie fajne pączki, chodźcie tutaj.
A...
e, no dobra.
No, chodźcie, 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 kupcie sobie, posmakujcie.
Okej. Zapraszam. I pączki.
Pa, pa. Dobra, pokazuj.
No to... Dobra, no bo chyba mnie zastrzelisz, ale e, widziałem luferka, jak tu leciał do szkoły.
No.
I e, spójrz do plecaka.
No, na pewno, a tu nie ma żadnego homunculusa.
Nie, nie ma, no serio, spójrz do plecaka.
No dobra. Demek!
Co?
Wziąłeś strój luferka!
E,
Oddaj mu to szybko!
nie!
No Przemek, czemu?
Bo, bo, bo nie!
Tak! Musisz to oddać, przecież... Jezus Maria, co ty zrobiłeś, Przemek? Po co ci ten strój?
Bo, bo, bo chcę pokazać, że ja też mogę być Spidermanem.
Nie możesz być Spidermanem, jesteś za słaby na Spidermana.
No, ze Spidermanem.
No weź, no Przemek, oddaj to, proszę.
Nie!
No dlaczego? To jest złe, co robisz.
Tak, źle to robić, źle to robić, ale tylko, tylko to jest tu Spidermana, no.
No to nie jest ty, to jest strój Spidermana, rozumiesz?
O ma...
On jest super bohaterem, jeżeli...
Hmm. A ty właśnie...
Przemek, proszę.
Właśnie, a może ja to założę na siebie?
Nie, nie, nie będziesz nic zakładał.
O, cho, chodź do, chodź, idziemy, idziemy do mnie do domu, chodź.
Nie na mojej warcie. No Przemek, ale ja się na to nie zgadzam.
Chodź, idziemy do mnie, u mnie założymy ten strój.
Nie no, Przemek.
Miłej randki.
Co? To nie jest randka.
No cicho, to nie jest randka, fu.
Wcale. No wcale.
No nie jest.
Dobrze.
Dobra.
Miłego ślubu!
A ja to hipopotam.
Już się naucz się ortografii!
No właśnie.
A ty miłego ślubu!
Dobra, idziemy, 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 idziemy.
Czemu nas nie zaprosiłeś?
Gdzie ty mieszkasz w ogóle?
No.
A no tak!
No przecież musimy iść.
Jezu.
Jezu, no...
Dobra, a to daleko?
Trochę.
No, no hmm, nie chce mi się.
Zostanę, zostanę Spidermanem, będę sikał pajęczyną jak luferek.
Nie zostaniesz żadnym Spidermanem.
Zostanę.
Nie.
Tak.
Nie zostaniesz.
Tak zostanę.
Nie. Jesteś za słaby, jesteś tak, jesteś niższy ode mnie, już ja bym była lepszym Spidermanem.
Dobra, dobra, nie, dobra, idziemy do mnie. Mm, zaraz będę Spidermanem, zaraz będę Spidermanem.
Przemek, to jest zły pomysł, naprawdę.
Zaraz, zaraz będę Spidermanem.
No Przemek!
Będę, bądź cicho, zaraz będę Spidermanem, zaraz będę Spidermanem.
No nie będziesz żadnym Spidermanem.
Będę! O, jesteśmy na miejscu.
Nie. No.
A.
<coughs> O, a kto to jest?
E, dzień, dzień dobry.
Dzień dobry.
Kto to?
To jest moja kucharka, nie pamiętasz?
To twoja dziewczyna nowa?
Nie, to jest moja kucharka.
Jaka twoja?
A kim jesteś, dziewczynko?
To pani nie pamięta, to była, to była moja, e, była dziewczyna.
Ja jestem Mary Jane. Pani? Była.
To czemu ją zapraszasz?
No bo ja chciałam tak tutaj przyjść.
E, bo zapomniałaś swojego zeszytu z matematyki.
Yy,
E, chodź, chodź,
no, od matematyki, dokładnie.
Ale macie się nie
Do widzenia.
chodź.
całować.
Do widzenia. E, e, o, o. O, o. A.
Aha, no to.
Dobra, nieważne. Dobra, ja e, odkładam tutaj ten plecak. Widzicie, ja mam w ogóle plecaków różnych?
Ej, mogę jeden dzięki.
Ej, no!
Nie.
Dobra, e,
Czemu tu ja jestem wszędzie na ścianie?
nieważne. E, dobra, mam tutaj, tu mam cały jego strój. Tylko bez maski, bo maska to zapewne mu śmierdzi. Patrzcie, będę mógł zostać Spider-Manem. Dobra, zakładam ten strój.
Przemek, to jest naprawdę bardzo zły pomysł.
Nie, nie jest zły pomysł, to jest nanotechnologia.
To jest bardzo zły pomysł.
To... Sama jesteś złym pomysłem.
Bardzo, bardzo, bardzo zły pomysł.
Dobra, zakładam. Nie, o kurde, trochę ciasne.
No, właśnie obolałeś, Przemek.
No, ten but, no. I, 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 i. O, uh, jak wyglądam?
No, w sumie fajnie wyglądasz, ale no nie powinieneś tego robić, Przemek.
A czekaj, <gasps> wow, jak ja fajnie wyglądam! Jestem prawdziwym Spidermanem, będę mógł strzelać. Rozumiesz, będę mógł strzelać.
Spidermanem?
No, Spidermanem.
No, ale to jest zły pomysł, no Przemek!
No co?
Nie powinieneś tego robić, naprawdę.
Ja już i tak jeden strój dla niego zrobiłem.
No ale to jest niebezpieczne, co jak się coś stanie?
Patrz, patrz, będę mógł zrobić takie coś.
Albo luferkowi jak się coś stanie.
Ale jak luferkowi, przecież on, on może nawet bez tego stroju latać. <gasps> Wiem, co zróbmy. Chodź, ch- wiesz co zrobimy? Ja, o, w ogóle niech widzowie ocenią, jak ja wyglądam w stroju Spidermana.
O. Niech lepiej ocenią twój pokój, Przemek.
Co, ale ten pokój już widzieli wiele razy, no co mieli oceniać?
Mi jest przykro.
Dobra, nieważne, e, chodź ze mną na górę.
A co to jest za drabinka?
E, do niczego. E, e, pani, e, pani kuchar...
A, no tak. Przemek i logika. Gdzie chcesz być Spidermanem?
Piciu?
Żadnego piciu. E, e, Mary Jane chce piciu.
Ale się Bambik.
Piciu.
Nie, nie, nie. A po, po, poproszę, proszę.
O, już cię lubię.
O, dziękuję bardzo. Bardzo mi miło. Dziękuję. To do widzenia, my idziemy, proszę pani.
Do widzenia.
Tak, my jedziemy...
Do widzenia.
Widzę, że znowu się za Spidermana przebierasz. Tylko żebyś nie rozwalił.
Nie, to jest praw... To jest praw...
Znowu?
To jest prawdziwy strój Spidermana tym razem.
Nie żartuj sobie, Przemku, idź tam z koleżanką się przejdź.
Nieprawda, proszę pani. On udaje. To jest prima aprilis, proszę pani.
Dobra, je, je, jedziemy na
Do widzenia.
Do widzenia.
górę.
Na dach. O, dobra.
Dobra, poczekaj. A ja? O.
No, no to, no, o.
<laughs> Ej, to jest...
Patrz, w końcu, w końcu będę mógł...
Jezus Maria, ja mam lęk wysokości, Przemek.
No co, no podobno z luferkiem ty latałaś.
Boję.
No co, będę mógł wreszcie skoczyć.
No ale...
Będę mógł, będę mógł zostać Spidermanem.
Przemek, uważaj!
Co uważne, ale to, to, ale to, to naprawdę jest dobry pomysł, żebym skakał?
To nie jest dobry pomysł. No.
Ale jak, no patrz. Eh. Dobra, e.
Nie skacz.
Nie, ale nie, czekaj, czekaj. I, i raz, i dwa, i a, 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 no co?
Niebezpiecznie. No, ja się o ciebie boję, co jak... No przecież to tak nie działa, Przemek. Sam powiedziałeś, że luferek ma moce teraz. No to jak tak ty możesz mieć moce?
No ale przecież ten strój ma od Starka, tak?
No, nie. Przemek, nie rób tego.
Nie, to znaczy on nie, on sam, on sam nie, nie, właśnie nie pa... Właśnie, możecie mi napisać, skąd on ma ten strój, bo to jest nanotechnologia, z tego co wiem. I e, Jezu, nie mogę się, nie mogę się doczekać, aż w końcu zrobię swój pierwszy skok.
No.
E, e, e.
Ej, a spróbuj tej takiej sieci użyć.
E, i,
Albo nie, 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 to jest niebezpieczne. Nie.
i. Co jest?
Nic się nie stało.
E, abracadabra. E,
Hokus pokus.
dobra, hokus pokus. E, Avada Kedavra.
Mary, Mary.
E, też nie działa. Shazam!
To jest niedobry pomysł, no.
E, Kamehameha!
Jezu. <coughs> Jaka mekamecha? Co to jest?
No taka technika, ale dobra, nieważne. E, e, dobra. E, e, dobra. Skaczę, M J. Raz, dwa, trzy!
Nie, nie, nie. Nie!
Ała! Ała, moje plecy! Au! Ała! Nie, idę, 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 idę do domu. M, M J, jesteś tam?
Jestem!
Idź do domu! Ja zaraz tam przyjdę.
Dobra, idę.
Albo, albo za trzy godziny.
Dobra.
Ała, ała, wszystko mnie boli. Jak ten lufer może tak skakać? Ała, ała, o, jesteśmy już na miejscu. Ała, ała.
O, Przemek, żyjesz?
O, tak, żyję, żyję, żyję.
Hmm.
O, Przemek! Mam tutaj dla ciebie i dla twojej koleżanki miejsce na randkę. Macie tutaj pizzę,
Ale
Nie, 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 nie.
owoce, kwiatka,
jaką randkę? Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
Przemek, jesteś cały?
picie.
Tak, ja zaraz przyjdziemy. Ała, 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 ała. A, nie.
Weź się połóż i zdejmij ten z ciebie, człowieku.
A, nie, nie, idę to, ja wiesz co, nie, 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 nie. Ja to zdejmuję.
Dobra, to ja się obrócę.
E, wiesz co, nie, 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 nie.
Do, już? I jak?
Tak, tak, tak.
No, Przemek, mówiłam, że to jest, że to było takie bardzo głupie.
Ała!
Ty w ogóle jesteś cały.
Tak, jestem cały czas nanotechnologią, a zamortyzował mi ten strój upadek, ale...
Posłuchałeś się mnie, jak zwykle.
<laughs> Wiesz, wiesz co, nie, wiesz co, nie, ja idę to oddać, bo jak lufer się szczai, tylko muszę chwilę odpocząć.
No to dobrze.
Ała, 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 ała.
Odpocznij, odpocznij. No to było... Przemek, jesteś taki nieodpowiedzialny.
Aha. I to mówi osoba, która mnie rzuciła.
Mhm. No, mówi to osoba, która właśnie ubrała strój Spidermana i skoczyła z wieżowca.
Przemek!
E, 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 e,
E, e, nie ma Przemka, nie ma Przemka. Nie ma Przemka.
Przemek!
co, co jest, Lufer?
O, ja y, chciałem porozmawiać, stary. Dzień dobry, pani sprzątaczko.
Ale u,
Kucharko.
Y, Sprzątaczko, przepraszam. E, tak. E, zaraz będę.
ale u mnie jest... E,
Ej, ej!
M J tu. O!
Lufer.
e,
Słuchaj, to nie tak jak myślisz. Ogólnie nie możesz teraz wejść, bo Przemek, Przemek.
Przemek plus Mary Jane równa się wieczna i nieskończona miłość.
Nie. Nie.
nie!
Czemu mi nie mówiłeś nic, stary? Ja nie będę wchodził, ja wam nie będę przeszkadzał.
No dobra, dobra. No fajnie, dzięki.
Widzimy się jutro.
Pa, pa.
Wa, jakim cudem on nie zauważył?
Nie wiem, Boże, całe szczęście. Masz to dzisiaj oddać.
No, to, to zaraz oddam, tylko mnie tak plecy bolą, że tak walnąłem w śmietniki.
No i wszystko twoja wina, Przemek.
Dobra, wiesz co, poczekam chwilę, aż noc będzie i idę mu to oddać tam do szkoły.
Dobra. No, no, no. To ja idę do domu, okej? I uważaj na siebie, okej?
Dobrze, dobrze, dobrze. O, papa, o Jezu, oby Lufer się nie dowiedział, że ja mu...
Trzymaj się, Przemek, pa, pa. Do widzenia, pani kucharko.
A nie będzie randki? Przecież wszystko przygotowałam.
Nie, nie będzie.
Nie będzie żadnej randki! E, dobra, szybko znów na górę. Dobrze, że mi te liście zostały. To o, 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 dobra. Szybko, żeby Lufer... Jak Lufer będzie chciał ten strój z powrotem teraz, to ach, ja przecież zwariuję. Ech, dobra, szybko, szybko na górę, na górę. O, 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 ty. E, Lufer, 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 czekaj!
O!
E, e, ja mam lepsze pytanie, co ty tu robisz?
Co ty tu robisz? Co ty tutaj robisz, Przemek?
Nie, co ty tutaj robisz? Zobacz samolot!
Gdzie? Jaki samolot? Nie widzę tu żadnego samolotu.
A już przeleciał.
Ej, co ty? Chciałeś mi zrobić kebaba z plecaka, tak?
E, tak!
Taki jesteś, taki jesteś. Dobra, no to ja lecę, stary.
Dobra, e, na razie.
Jakim cudem tutaj wszedłeś?
E, liściami?
Nie będziesz miał problemu z zejściem?
Nie mam nożyczki.
A, no dobra, to trzymaj się, pa!
Pa, pa. No i poleciał. Uff, ale fart.